Patrzcie, śpicie nagle do was.
On śpi na live'ie?
Tak. A ludzie wpłacają donaty.
A na ile poszedł?
A nie wiem, chyba... Nie wiem.
Pij Monika Zero, naleję ci.
Ktoś, pytanie na czacie, kto siedzi obok ciebie? Queen of the Black, ale widzicie, jest już pod moimi skrzydłami i się całkowicie już zmieniła. <laughs> Nie, Monika, to jest taka Monika, ona ma kanał Monika Kołakowska i kanał sportowy ma. Tam ćwiczy. Polecam. A jakbyśmy zadzwonili po Maję Staśko, przyszłaby?
Dzwoń.
Ej, chcielibyście, żeby Maja Staśko wpadła nas?
Dawaj. No oczywiście. Słuchaj, jak nie dzisiaj, to...
O Jezu, jest na imprezie, daj spokój ludziom.
Co ty, Maja Staśko wpadnie, Maja Staśko mi nigdy nie odmawia.
Dawaj, dzwoń. Ja zadzwonię, zapytam się.
Nie wiem, na Instagramie napisał. Ale to były dyskusje.
No jakieś ciekawe.
Dobra, oglądajcie to, bo to takie smutne trochę.
A weź teraz zadzwoń do paru osób, właśnie do Queen co robi. Żeby ciekawe, takie rozmowy po alkoholu.
WATAHA.
Ej, no zajebisty jest, jedną kamerę tam postawił.
20 zł.
Na ile idzie siedzieć?
Nie, dowód nie.
Nie, podobno Maja, ludzie piszą, że ma covida teraz, nie wiem.
A co?
Może przyjść z covidem. Miejsca jest dużo.
Na streama teraz piszą.
Co, musisz spakować? Tylko 5 minut?
No oczywiście, że
No to jasne. Jaca! Wstawaj!
A kamerzysta co mówił o areszcie?
Chyba taka... Że spoko było nawet.
Zamykają mnie.
Wiesz, w tych aresztach to nie...
No w sumie co ma powiedzieć, no?
Ale nie ma takiej, że jest jakaś spina. Ludzie niektórzy to w więzieniach na przykład nawet mają PlayStation i tak dalej. Nie wiem, jak on tam miał.
No w sumie tak, też go nie wzięli do jakichś mega tam recydywistów i...
Tak, tak. Nie było, że on siedział w jakiejś izolatce i nie miał kontaktu z ludźmi, tylko wiesz.
Związane.
Na przykład Magical do więzienia sobie pobrał książek, spakował się elegancko i będzie trenował.
No i się pakuje, w wakacjach.
Wziął jakąś książkę, że jak trenować w więzieniu, coś takiego, nie? Nie pamiętam tytułu. I kurwa, skazany na trening.
Skazani na trening.
I on może wyjdzie kurwa zajebistym koksem i zacznie, wiesz, wszystkich tłuc i powygrywa fejmy.
Ej, to byłoby... Znaczy w sumie też po to jest więzienie, że jakaś resocjalizacja, prawda?
<laughs>
Można tak macie jakoś to zmienić.
No?
Odcięcie od ludzi, ale to jakie
Belu.
Właśnie książka,
fajne.
5 zł.
trochę...
Czy będzie dzisiaj liga na Twitch? Nie wiem.
Ciekawe.
Ja uważam, że Sylwek by się odnalazł w więzieniu. Odnalazłby się.
Dobry wieczór.
No, Sylwek lubi spokój.
Nie?
Ale za co miałbym iść do więzienia?
Ale by były live z więzienia, jakby cię posadzili.
Nie, no nie mówię.
Właśnie chyba nie można, ale właśnie ja dzisiaj tak myślałem, że jakby kurwa ktoś, na przykład Magical, załatwił sobie, że może robić live'y.
Live z więzienia.
Kurwa, znowu by rozjebało internet u niego, nie?
Live z więzienia.
Bo nie o to, znaczy żeby jeszcze mądrze to robił, że zaprasza różnych skazanych i oni opowiadają swoje historie życia.
Prison life.
I takie, wiesz, wywiady z nimi o życiu, jak się zmienili, czy żałują.
A wiele by się otworzyło, mówiłoby właśnie, że żałują, albo że nie żałują.
No. A?
Kurde.
Dobry wieczór.
No ale nie można, nie można aż takich. Ale niektórzy podobno telefon, nie wiem czy telefony ktoś, znaczy telefony chyba ludzie mają nielegalnie.
Ja wiem.
ASMR.
I wiesz, on streamuje, żegna się z widzami, policja czeka. <laughs>
Hej, powiem wam, to wygląda jak Black Mirror, nie?
Panie Danielu, ma pan ten dokument?
Początek.
Nie, dowodu nie mam, nie, w Poznaniu w szpitalu
I nie
Nie, on powiedział.
zostawiłem niestety.
Dobrze.
Łukasz.
Jakiś inny dokument?
Nie.
Przy sobie. Nie ma.
Ale dokładnie za co poszedł siedzieć?
LOL.
Już patrzę. Za co Magical idzie do więzienia?
Chore mózgowe.
Listopad.
Razem z matką?
Tak, jego mamy już zamknęli, ale wcześniej. A, już wiem, chyba za to, że jak zginął ten prezydent Gdańska, to oni mówili, że
No.
Dobrze mu tak.
dobrze mu tak i tak dalej.
Ale to pewnie na jakiś krótki okres czasu idą.
Nie, Magical na 2 lata idzie. Matka na 8 miesięcy, a Magical...
Za to?
No niestety tak jest.
Pato streamer nie, on dostał jakieś zawieszenie. Bo on dostał zawieszenie, ale nie spełnił.
I nie spełnił warunków.
W 2019 roku Daniel Z w trakcie jednego ze streamów pochwalił atak nożownika na tragicznie zmarłego Pawła Adamowicza, ówczesnego prezydenta Gdańska. Padły wręcz szokujące słowa w stylu niestety przeżył oraz niech zdycha.
Nie, no to przesadził, no to tak nie można mówić.
To sprowadzi... Kurwa, jebane te cookiesy. Nie chcę nic.
Paweł Kukiz.
Tak, dlaczego nie głosować na cookies?
Zapisz już. Mhm. To.
To sprowadziło na patostreamera uwagę sądu, który ostatecznie wymierzył mu karę roku warunkowego pozbawienia wolności. Jednocześnie Magical został zobowiązany przez sąd do znalezienia pracy oraz porzucenia streamowania, a on nie porzucił streamowania i nie znalazł pracy.
No to już na własne życzenie takie konsekwencje.
Więc na własne życzenie, no. I dlatego poszedł do...
Ale pytanie, czy wiedział, co robi i się spodziewał konsekwencji, czy
No wiedział, po prostu jest debilem.
On wie... <laughs> O, nareszcie Monika, kurwa, poddymiła!
jak jest debilem, to jest! Dymy, dymy!
Dymy!
Jest!
<laughs> Dobrze, Monika.
A czy uważam, skoro jest debilem, to nie wiedział właśnie, zdawał sobie sprawę.
Dymi.
Myślał, że